Siema, tu Piromania. Dziś przetestujemy T X F osiem trzy cztery, czyli Red Strobe. Nie jest to petarda, lecz stroboskop, nie wybucha on, tylko emituje światło. Cena za sztukę to około dwóch złotych. Przejdźmy do testu. Podsumowanie. Red Strobe jest w miarę dobrym stroboskopem, daje mocne światło, a czas spalania nie jest zbyt krótki. Co do minusów, to raczej ich nie ma, a jeśli wy macie jakieś, piszcie śmiało w komentarzach. Moja ocena to dziewięć na dziesięć za wygląd, dziewięć na dziesięć za cenę i osiem na dziesięć za jakość.